Cześć, witajcie, dobry wieczór moi drodzy, materiale z telefonu. Ja jeszcze sobie tutaj trochę posiedzę, tam nad oknem możecie zaobserwować, jeszcze folia dachowa jest, także ja sobie jeszcze postaram się ten, tę ostatnią kratkę uzupełnić właśnie wełną. Tutaj reszta szczytów, tak jak widać, jest uzupełniona. Nad tym pracuję najwyżej, tam gdzie jest praktycznie najciężej do roboty. Yy, I sobie to dokończę i pójdę do domu ogólnie. Yy, tutaj jeszcze oczywiście jest roboty, ale sobie już na dzisiaj daruję to wszystko. Yy, I pójdę, będę coś tam montował w materiały i powiem wam teraz trochę częściej i gęściej będą te materiały, ewentualnie coś na bieżąco, trochę też o budowie tutaj, yy, trochę z materiałów tych, co miałem nagranych, będę realizował tu dalej. Co chodzi o materiał z Fergusonem, powiem wam, nagrałem pierwsze takie nagranie po prostu z telefonu. Nie powiedziałem nic tam szczególnie jakiegoś tam, znaczy sporo powiedziałem, ale pasowałoby, myślę, uzupełnić ten materiał i postanowiłem także, że troszkę tam śmieszniej zrobimy początek, później troszkę powiemy sobie o Fergusonie, przynajmniej ogólnie o Fergusonie powiedzmy, powiemy sobie w materiale. Kolejna rzecz, opowiem pewnie o Fergusonie swoim, co jest do zrobienia, jak on wygląda na chwilę obecną, ten Ferguson mój. Powiem kilka słów o tym, co właśnie tutaj dałem ten prospekt White'a ciągników, także to też dla mnie jest taka zagwozdka dosyć ciekawa. Powiem wam takie tam drobne różnice, co pod rynek amerykański właśnie ten, bo pierwsze te White'y to powiem wam nawet nie przypominały, nie, przypo, nie przypominały Fergusonów, bo była inna stylistyka, maska, kabina była inna, ale już zaczynało być podobnie jak w Fergusonie, co chodzi o biegi właśnie. Później już te serie, nie wiem czy przypadkiem sześćdziesiąt jeden do sześćdziesiąt dwa seria to już taki naprawdę Ferguson, także i Challengerki były też coś tam licencjonowane, tylko nie wiem co chodzi o, o sam silnik, jaki tam był, czy Kata może, albo dalej Cumminsa, także pod tym względem by należało się zorientować. Także tak to wygląda. Teraz co będę montował? Pewnie wrócę do domu, to sobie siądę, zjem trochę i będę montował dla Was materiał związany z układaniem kostki odwodnienia, to co robiłem. Później kolejny materiał, który będę chciał zmontować, to właśnie taki, przyszedłem tutaj wczoraj i nagrywałem właśnie z wykonywania takiego jednego szczytu. To tam mam nagrane, także to będzie też jakoś tam dla Was zmontowane. Tam powiedziałem troszkę więcej, bo to nie tylko dotyczyło materiału stricte właśnie tego szczytu, ale Ale też tam powiedziałem takich parę ogólnych rzeczy, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, także co chodzi o ten drugi właśnie materiał związany z tym odcieplaniem, postaram się jakoś tak szybko te dwa materiały, znaczy szybko, w sensie na tyle, ile pozwoli mi montaż, tak? Bo ten komputer mój to tam nie za fajny jest, co chodzi o montaż i on strasznie muli, także postaram się jakoś to w miarę ogarnąć te dwa materiały i myślę, że może do niedzieli powinno dać radę, bo tak nieubłaganie zbliża się też czas na live urodzinowy i właśnie w tym materiale mówiłem o tym live urodzinowym, także, także myślę, żeby nie przedłużać tego materiału, to dostaniecie taki teraz tutaj taki wstępik i zapowiedź tego wszystkiego. Mówię tutaj na, na materiał związany z Fergusonem. Trzeba będzie poczekać, bo ta pogoda nie jest taka idealna, żeby cokolwiek nagrać związanego z tym Fergusonem. Także dobra, ja sobie to tnę, wstawiam i lecę do domu. Także trzymajcie się, do kolejnego. Hej!